Wszystko, tak? Wszystko jest energią, wszystko jest żywe i wszystko słyszy, widzi i czuje, chociaż w różnym stopniu. Czy można obserwować upał? <laughs> Można. Bonus to jest radość, która się pojawia w każdej komórce <laughs> ciała w momencie, kiedy pozwolisz sobie na to doświadczenie, pozwolisz sobie na to, aby czuć to naprawdę w pełni, aby niczego nie blokować, aby to po prostu przepłynęło przez ciebie. Łatwo gdzieś wpaść w ten kanał tych codziennych <laughs> zajęć, w ten robocizm i zapomnieć o tym, aby być. To wszystko właśnie sprowadza się do tego bycia. Czego jeszcze doświadczam? Doświadczam przyjemności. Pozwalam sobie więc na to, aby tego doświadczać, aby wpuścić to do swojego systemu energetycznego i pozwolić każdej komórce swojego ciała doświadczyć wiatru, który coraz intensywniej zaczyna wiać i współpracuje <laughs> tutaj ze mną. Lekcja praktyczna. <laughs> Wyruszyłam na spacer. No i tak sobie idę i doświadczam lub obserwuję. Co obserwuję? Obserwuję właśnie przejeżdżające samochody. Akurat pojechały, ale pewnie zaraz będą przejeżdżać znowu. No tutaj akurat pan wyjechał. Samochody jeżdżą. No więc obserwuję. No, jakby hałas samochodów nie jest czymś, czego koniecznie potrzebuję w tym momencie doświadczać. Natomiast czego doświadczam? Nie wiem, czy słyszycie. Już pewnie teraz nie słychać, ale było przed chwilą bardzo intensywnie słychać świerszcze. O, a tutaj jest biedroneczka. Nie wiem, czy zobaczycie tą biedroneczkę.
Nie wiem, czy widać, ale jest tu gdzieś biedroneczka, więc jest trawa i przeróżnego rodzaju zioła i drzewa, przede wszystkim drzewa. Jest dużo drzew. Także czuję, pozwalam sobie na czucie energii drzew, czucie po prostu natury, więc doświadczam tej natury i wcale mi te samochody nie przeszkadzają w przyjemności doświadczania natury, bo czuję w każdej komórce swojego ciała, czuję energię drzew, energię przyrody, natury, która mimo wszystko dosyć obficie tutaj nam się objawia. Tutaj będzie pięknie widać nasze drzewa. Czego jeszcze doświadczam? Doświadczam przyjemności żywiołu, powietrza, wiatru, który w ten piękny, słoneczny, upalny dzień jest czymś bardzo przyjemnym. Pozwalam sobie więc na to, aby tego doświadczać, aby wpuścić to do swojego systemu energetycznego i pozwolić każdej komórce swojego ciała doświadczyć wiatru, który coraz intensywniej zaczyna wiać i współpracuje <laughs> tutaj ze mną, tak jak wszystko, tak? Wszystko jest energią, wszystko jest żywe i wszystko słyszy, widzi i czuje, chociaż w różnym stopniu. Także niezależnie od tego, jak to brzmi, można rozmawiać, współpracować z wiatrem. I doświadczyłam tego już wielokrotnie. O, dziękuję, kochany. Także jest to bardzo też piękne i cudowne. Teraz mnie pewnie nie widać, bo pod słońce jestem, że można tak pięknie z naturą współpracować i doświadczać też jej, czuć ją. Może z tej strony będzie coś widać.
Za to, jeżeli chodzi o upał, to staram się raczej obserwować niż doświadczać w takim stopniu, który by mi przeszkadzał. Czy można obserwować upał? <laughs> Można. Można obserwować upał, tudzież to, co się zadziewa podczas tego, gdy słońce mocno świeci.
Pancerne.
Także generalnie jest bardzo pięknie. Ułożyć, żeby nie było widać. Jak to ułożyć? Bo jest piękny, słoneczny dzień. Natura w pełni, w rozkwicie, po prostu jest cudownie. A taki bonus, który wynika z połączenia z naturą, z pozwolenia sobie na to, aby poczuć tą energię. Bonus to jest radość, która się pojawia w każdej komórce <laughs> ciała w momencie, kiedy pozwolisz sobie na to doświadczenie, pozwolisz sobie na to, aby czuć to naprawdę w pełni, aby niczego nie blokować, aby to po prostu przepłynęło przez ciebie i dało ci tą radość. <laughs> Radość z doświadczenia właśnie tego, bo jest to naprawdę niesamowite doświadczenie w momencie, kiedy pozwalamy sobie na to, aby to naprawdę poczuć.
Niesamowite. To jest po prostu... <laughs> To jest po prostu niesamowite. Stęskniłam się za tym. Tak jak mówię, bo łatwo gdzieś wpaść w ten kanał tych codziennych <laughs> zajęć, w ten robocizm i zapomnieć o tym, aby być. To wszystko właśnie sprowadza się do tego bycia, do tego, żeby być, doświadczać, kochać, z tym światłem, być tą miłością. Życzę Ci pięknych doświadczeń. Pa. Pa.